Witam serdecznie, kochani, na kanale Iwi Tarot, osoby spod znaku Koziorożca. Cześć, Iwi się kłania. To czytanko jest na miesiąc czerwiec. To czytanie jest ogólne. Jeżeli interesuje Cię czytanie na miłość czy pracę, te czytania będą nagrywane troszeczkę później, także bardzo proszę o cierpliwość. A tymczasem zobaczymy, co tutaj u Was słychać będzie w tym miesiącu czerwcu. <clears throat> No, karta przewodnia dla Was wypadła dziewiątka buław. Tutaj macie tą kartę. Tutaj widzicie człowieczka, który już jest zmęczony tym, co do tej pory robił, osiągał, nie wiem. Tutaj jest wózek z, hmm, z nie wiem, co on tam ma. W każdym razie hmm, widzę tutaj zniechęcenie. Yy, I właśnie taką energię macie na ten miesiąc, czerwiec, zniechęcenie, jakby, jakbyś myślał, że, czy myślała, że to, co ym, chcesz osiągnąć, to właściwie nie jest do osiągnięcia. Już ci takie myśli będą chodziły po głowie. Mm. Tracić będziesz jakby nadzieję, nadzieję, wiarę w to, że w ogóle cośkolwiek się uda. Mm. Jednak ta karta mówi o tym, by właśnie nie zaprzestawać walki. I właśnie będą się takie, będą się takie dwa koziorożce w środku gryzły. O, tak bym to powiedziała. Jedna strona mówi, e, już zostawię to, nie ma sensu, a druga strona powie, no przecież cel jest już tak bliski, nie poddawaj się. I właśnie ten miesiąc taki może być dla Ciebie, koziorożcu. Hmm. Zobaczymy, o co tutaj konkretnie może chodzić. Hmm. Tutaj mamy króla denarów. Hmm. No proszę. To jest zwycięstwo. Pomalutku myślę, że będziesz dążyć do swojego celu. Być może nawet dobrze, że pomału, bo wiecie, co, po dia- co nagle to po diable i wszystko się może wysypać. A tutaj widzę wręcz energię spokojną, gdzie w tym królu denarów, który realizuje swój, swój cel, co, cokolwiek by to nie było. Więc tutaj widzę zwycięstwo. Ym, Nawet powiedziałabym zwycięstwo nad samym sobą. Zwycięstwo nad tymi negatywami, które gdzieś tam w głowie siedzą, które nie dają spokoju, które wręcz cię mogą trącać w dół. Więc tutaj będziesz walczyć jakby sam ze sobą, czy sama ze sobą. Hmm. No dobrze, a mm, do czego powinieneś, czy powinnaś dążyć? Zobacz, masz tutaj asa buław. <laughs> To jest super karta, słuchajcie. Mm. As buław mówi o, o tym, by zacząć działać, tak? Być aktywnym. Ty masz moc i siłę w sobie, także uwolnić ją musisz, tak by realizować właśnie swoje zamierzenia. Hmm. No i zależy, o co teraz pytasz, bo tutaj mm, ktoś może podążać w sferze finansowej, pracy, żeby uwolnić tą siłę i, i realizować swoje plany. Komuś zależy, by po prostu znaleźć drugą połowę, więc tutaj mm, to będzie dobry czas na zdobywanie ko- kogoś. Mm. To jest żywioł ognia, więc y, <laughs> nie wiem, na czym ci zależy. No dobra, zobaczymy, co tutaj jeszcze dojdzie. Mm. <laughs> No ja to widzę tak, żeby pomagać innym. Tutaj jest karta straty i właśnie może ktoś przyjdzie do ciebie o pomoc, być może ty jesteś tym kreatorem, więc tak naprawdę będziesz wiedział, czy będziesz wiedziała, jak postąpić w danej sytuacji. Mm. Intuicja będzie ci pomagała w dążeniu do celu. No i oczywiście ten ogień w tobie, <laughs> także myślę, że powinieneś czy powinnaś dążyć właśnie do tego, by realizować siebie, by jeżeli jesteś samotną osobą, może ci się coś posypało, nie przejmuj się tym, bo przecież tutaj widzę, że długo nawet nie będziesz samotna czy samotny. Jeszcze jedną zobaczę kartę. <laughs> Kieruj się intuicją. Kieruj się, yy, widzisz, tutaj możesz poprosić kogoś o pomoc, możesz yy, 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 porozmawiać z kimś, do kogo masz zaufanie, więc tutaj właśnie w tej yy, karcie to widzę. No a co dalej? Czego nie powinieneś robić, czego się wystrzegać? Więc myślę, że osądzania innych być może, bo to jest karta wiara. Normalnie to jest pomoc, to jest ktoś, kto, yy, kto jest inteligentny. A tutaj nie powinieneś właśnie, co? Na, to coś na odwrót, czyli mówi ta karta o fanatyzmie, o narzucaniu swoich poglądów. Jakaś fałszywość bije z tej karty w tym momencie. Nie powinieneś być taką osobą. Zrazisz wszystkich i po co? Więc <clears throat> no, zobaczymy tutaj dalej o co lato. Hmm. Hmm. Nie powinieneś odwracać się od sytuacji, które ci nie służą. Jeszcze zaczekaj. Hmm. Tak mi przyszło do głowy właśnie. Tutaj widzę mm, również kogoś, jakiegoś urzędnik to może być, tak? Hmm. Więc tutaj nie podpisuj jakichś papierów urzędowych, bo to może spowodować no coś, co po prostu będziesz musiał się od tego odwrócić. Yy, nie wychodzi za mąż w tym miesiącu. No kurczę, no, no wiara różnie to właśnie mm, dla każdego coś innego znaczy. Ja sobie tylko tak gdybam. Pamiętajcie, że to jest czytanko ogólne i no do każdego co innego może trafić. Hmm. A co jest nieuniknione w tym miesiącu dla Ciebie? Hmm, to jest piątka mieczy. Jest dosyć nietypową kartą. Hmm. Tutaj nie ma przegranych. Tutaj jest oszustwo, tutaj jest kombinowanie. Hmm. Więc to jest taka niewiadoma. Zobaczymy, o co tutaj konkretnie chodzi. Hmm.
Pójdziesz gdzieś, <clears throat> będziesz realizować swoje cele, będziesz właśnie tutaj w tym rycerzu mieczy. On jest kimś takim, kto idzie przed siebie, nie patrząc na, na boki praktycznie, tylko ma jakiś cel do, do zrealizowania i go robi. Dlaczego? Go re-, realizuje. A tutaj właśnie jest ta piątka, y, piątka dna, y, kielichów. Piątka kielichów mówi o stracie, mówi o... Nie mam pojęcia, tutaj macie same piątki. Tu macie piątkę, tu jest piątka, to jest troszeczkę niepokojące. Jestem bardzo ciekawa, o co tutaj tak naprawdę w tym czerwcu będzie chodziło. Hmm. Jakaś strata, nad czymś będziesz myśleć. Nie doc-, nie doceniasz tego, co masz wokół siebie. Pójdziesz w coś nowego. Ale dlaczego? Hmm. Widzę tutaj znudzenie. Jeżeli chodzi o relacje, to jest totalne znudzenie, totalne ym, ym, zniechęcenie wręcz. I pójdziesz w coś nowego. Tylko co to będzie? Żeby to nie było takie oszukiwanie, yy, po cichu, jakieś kłótnie przez to. No zobaczymy. Tutaj zobaczymy każdy tydzień z osobna, może tutaj coś wyjdzie. Pierwszy tydzień w tygodniu, czerwcu dla Ciebie, koziorożcu, to paź mieczy. Tutaj widzę, że będziesz się uczyć, będziesz coś realizował swoje plany. Być może kogoś masz na oku i to jest, no, obserwacja kogoś, kto nawet nie ma pojęcia o tym, że to robisz. <laughs> Zobacz, tutaj masz królową buław. Królowa buław, no dobrze. Jest, może to jesteś ty tą królową buław. Tutaj są y, y, rozmowy, tutaj są spotkania, rozmowy telefoniczne przez internet, y, wiecie. Y, no, dużo się w pierwszym tygodniu będzie działo. Mm.
No, ta równowaga między dawaniem a braniem, więc tutaj jakieś coś tu się będzie działo, ale co? Każde, u każdego to coś innego. To może być realizowana jakaś praca przez internet, to mogą być, ym, ktoś może z Was flirtuje przez internet i to po prostu idzie dwu, no, z drugiej strony to samo, więc no nie wiem. Dobra, kolejny tydzień to dziesiątka buław. Tutaj już widzę zmęczenie. Zmęczenie, zmęczenie czymś. Odchodzisz od tego, co nie służy. Zmieniasz, wyjeżdżasz, nie wiem, ta dziewczyna odchodzi. Pozbierała swoje bagaże i odchodzi. Tylko od czego odchodzi? Albo od kogo? To jest śmierć, proszę. Więc śmierć mówi o transformacji, mówi o końcu jakiegoś cyklu w, w życiu. No i zaczyna się nowy. To jest nagłe zakończenie czegoś. To może być rozwód, tak? To może być yy, mm, skończenie jakiegoś projektu i rozpoczęcie nowego, nowy związek, ponieważ się stary zakończył. Wszystko to może być. Mm, Królowa denarów na to. Więc takie realizacja planów własnych. Mm, może jesteś tą szefową, która właśnie robi porządki w pracy. Hmm. No dobra, kolejny tydzień to dwójka denarów. Tutaj masz wiele rzeczy na głowie. Tutaj musisz wy, jakby pogodzić dwa może projekty, yy, trzy, cztery. Masz za dużo na głowie. Myślę, że za dużo weźmiesz w tym trzecim tygodniu na siebie i taka niepewność, czy dasz radę wszystko zrealizować. Zobacz, jest tutaj to zmęczenie czymś, jak, no za dużo wzią-, weźmiesz na siebie. Będziesz musiał, czy będziesz musiała zadecydować, coś wybrać. Jeżeli mm, za dużo wszystkiego weźmiesz, ty po prostu wykończy cię to, zmęczysz się. Tak naprawdę nie skończysz nic do końca i w-, może się sprawa rypnąć. I no i nie, do niczego nie dojdziesz w tym momencie. Tutaj jest takie kombinowanie, żeby sobie <laughs> pomóc. No, myślę, że dasz radę, co? Może to, co masz za dużo na tych plecach, rozłożysz na inne osoby, które będą mogły ci pomóc.
Także no... Hmm. Kolejny tydzień to śmierć. Ostatni tydzień czerwca. Zobaczcie, mm, pójdziesz w coś nowego. Tutaj jest światło, czyli te stare struktury padną. To, co ci nie służy, naprawdę... Mm-hmm. No ja już nie będę gdybać, o co chodzi z tą śmiercią. Dobrze, więc tutaj mamy miecz prawdy. Tutaj są rozmowy, dyskusje. Być może y, w tym czwartym tygodniu y, przez coś się wysypie u kogoś i tutaj może nastąpić rozstanie z partnerem, tak? Y, jeżeli chodzi o pracę, to może być nowy projekt, bo któryś, no właściwie to się powtarza. Zobaczcie, pójdziecie do przodu. Myślę, że się oczyści jakaś sytuacja i to pomoże Wam pójść do przodu, wyjechać być może, zrobić coś dla siebie nowego, innego. I to nastąpi bardzo szybko. Hmm. Koniec cyklu, rozpocznie się nowy, proszę. Ten świat stanie przed Tobą otworem. Możliwe, że pojedziesz gdzieś, nawet za granicę na jakąś wycieczkę. Być może praca będzie za granicą. Słuchajcie, bardzo duże możliwości otwierają się przed Wami. Kończy się coś i zacznie coś nowego. Hmm, bardzo ciekawe czytanie. Dobrze, kochani, to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że czytanko Wam się podobało. Oczywiście bardzo proszę o subskrypcję, komentarze, lajki. No i do następnego razu. Trzymajcie się, pa!